PocketBook zajmuje się produkcją czytników. Jesteśmy firmą, która od dwa tysiące jedenastego jest w Polsce, dwa tysiące siódmego w ogóle prowadzi swoją działalność. Mamy na swoim koncie wiele innowacyjnych i przełomowych produktów, chociażby tak, taki jak ten, wodoodporny czytnik, który pozwala czytać nie tylko w wodzie pod prysznicem w wannie, ale też na przykład na brzegu plaży czy piaskownicy, bo jest też kurzoodporny. Naszym klientem jest każdy, kto czyta. Każdy, kto chce spróbować albo już próbuje książek elektronicznych, wie, jakim komfortem są czytniki, w których się mieści do pięciuset książek za jednym razem. Czyli tak naprawdę od dzieciaka sześcioletniego po osobę bardziej zaawansowaną wiekiem. Pomysł wziął się najpierw z druku tradycyjnego, kiedy okazało się, że no, jednak innowacje idą dalej i technologia idzie szybciej niż rozwój tradycyjnych książek. Wtedy założyciele firmy zdecydowali, że przechodzą jednak w formaty bardziej technologicznie zaawansowane i teksty elektroniczne, urządzenia elektroniczne. Natomiast jeżeli chodzi o, chodzi o ceny, to zależy od modelu. Najprostsze czytniki dwieście pięćdziesiąt złotych w tej chwili na rynku. Czytniki, które się zaraz pojawią, czyli na przykład czytnik z funkcją aparatu i rozpoznawania tekstu, będzie około pięćset pięćdziesiąt do sześciuset złotych. PocketBook Aqua, czyli wodoodporny czytnik, pojawi się mniej więcej w przeciągu miesiąca na polskim rynku. To jest nowość, którą prezentujemy, jeszcze nie, niedostępna. Ma sześciocelowy wyświetlacz dotykowy, co oznacza, że możemy go obsługiwać nie tylko używając klawiszy, obudź się, ale też z poziomu ekranu. Odporny na wodę, odporny na kurz, świetny towarzysz na podróże wakacyjne. Jesteśmy w internecie, strona w w w kropka pocketbook, pisane tak jak nazwa firmy, myślnik i n t kropka com, bądź też na fanpage'u. Czytniki, tak jak, tak jak jest wskazane na stronie internetowej, są zarówno w sklepach online'owych, w sklepach stacjonarnych, w sieciach typu Euro, R T V, A G D, przez Vobis, przez Komputronik, szeroka sieć.